Witajcie w kolejnym odcinku cyklu Jak zdać maturę z języka polskiego, czyli nie taki diabeł straszny, jak go malują. Dziś opowiem o uzasadnieniu tezy w wypracowaniu maturalnym oraz w analizie interpretacji utworu poetyckiego, czyli o tym kryterium oceny pracy, które przynieść może najwięcej punktów. Wspomnę też o poprawności rzeczowej. Zapraszam. Każda teza powinna zostać poparta argumentami. Jeżeli postawicie tezę, ale jej nie poprzecie, wówczas za całe wypracowanie maturalne otrzymacie wyłącznie punkty przyznawane za tezę. Kategoria B w ocenie wypracowania to uzasadnienie stanowiska. Za co można tu zdobyć punkty? Za uzasadnienie trafne, szerokie i pogłębione. Wzorowa realizacja tych założeń przyniesie aż 18 punktów. Jeżeli będzie to uzasadnienie trafne i szerokie, otrzymacie 12 punktów. Jeżeli trafne, ale wąskie, 8 punktów, a jeżeli tylko częściowe, wówczas 4 punkty. Uzasadnienie trafne będzie wtedy, jeżeli użyjecie logicznie poprawnych, popartych przykładami argumentów. Uzasadnienie będzie szerokie wtedy, gdy trafnie odniesiecie się do wszystkich elementów wskazanych w poleceniu. Zaś uzasadnienie pogłębione będzie, gdy argumenty wnikliwie odnosić się będą do wszystkich elementów polecenia. Co więc trzeba zrobić konkretnie, aby uzyskać w kategorii B punkty? Po pierwsze, najważniejsze, argumenty muszą jasno dowodzić tezy. Pamiętajcie, by ta teza była jasno związana z tematem, żeby z niego wynikała. Warto więc w podsumowaniu każdego argumentu wprost sformułować zdanie podsumowujące ten argument i odnoszące się do tezy, tłumaczące, dlaczego tego argumentu użyliście. Mogą to być takie nawiązania. Popatrzcie. Przywołany przykład pokazuje więc, że albo przykład tego i tego pokazuje, że to i tamto. Albo zdaje się więc potwierdzać tezę i ten przykład poprzez, i tutaj ukonkretnicie, albo tak więc i ten utwór zdaje się odpowiadać na pytanie postawione w hipotezie. Takie sformułowania jasno pokazują, że ten argument coś udowadniał. Takie podsumowywanie nie pozwala odejść od tematu. A jeżeli okazałoby się, że nie możecie takiego zdania sformułować, znaczy to tylko tyle, że argument jest nietrafiony. Nie wiadomo dlaczego, więc zapisaliście go.
Po drugie, ważne jest, abyście w wypracowaniu zrealizowali wszystkie elementy polecenia. I jak to zrobić? Wszystko zapisane jest w temacie maturalnym. Trzeba go tylko uważnie przeczytać. Po pierwsze, uwzględnijcie słowo klucz i na temat tego słowa piszcie. Po drugie, zastosujcie się do czasownika operacyjnego, też zapisanego w temacie. Trzeba w wypracowaniu zrobić to, o czym ten czasownik mówi. Jeśli będzie to słowo rozważ, mówiłam o tym w poprzednich odcinkach, należy zagadnienie przedstawić w dwóch ujęciach. Należy więc zaprezentować takie argumenty, które będą Wasze stanowisko rozważały. Na przykład, na problem ten można spojrzeć w dwojaki sposób. Albo zagadnienie należy ująć na dwa sposoby. Albo można tu dowieść zarówno tego, jak i tego. Albo choć kwestia wydaje się jednoznaczna, dostrzegam jednak jej drugie dno i tym podobne. Jeżeli nawet w tezie postawicie jednoznaczne stanowisko, to i to stanowisko trzeba rozważyć. Popatrzcie, w temacie, czy jednostka faktycznie może wpływać na losy świata, czy jest to tylko mrzonka artystów. Rozważ problem i uzasadnij swoje stanowisko, odwołując się do podanego fragmentu trzeciej części Dziadów, całego utworu Adama Mickiewicza oraz innego tekstu kultury. Twoja praca powinna liczyć co najmniej 250 słów. W tym przypadku teza powinna albo założyć obie zasugerowane odpowiedzi i w argumentacji musielibyście znaleźć przykład oprócz tego z Dziadów, który będzie pokazywał, że to mrzonka artystów, również taki, który pokaże, że są ludzie, którzy w pojedynkę zmieniali losy świata, na przykład Chrystus, Prometeusz, Homer, Jan Paweł II, ale również postacie negatywne, takie jak Hitler, Stalin. Tu musicie wtedy przywołać odpowiedni tekst kultury. Możecie też przyjąć w tezie jedno rozwiązanie, to, które udowadnia załączony w arkuszu tekst, w tym przypadku Dziady, i ukazać je w dwóch ujęciach. Na przykład literatura i sztuka pokazują, że wpływ jednostki na losy świata jest jedynie mrzonką artystów. Jednak różne są powody takiego sądu, albo różne mogą być przyczyny nieudanych prób wpływania na zmianę dziejów świata. Jako czasownik operacyjny może też wystąpić słowo omów. Ono szczególnie często występuje na maturze ustnej. Czasownik ten zakłada sproblematyzowanie tezy, ukazanie problemu w jakimś konkretnym świetle, w jakiejś konkretnej sytuacji. Popatrzcie na przykładzie.
Jak przedstawiana jest wizja domu w sztuce? Omów zagadnienie, odwołując się i tak dalej. Sproblematyzowanie mogłoby wyglądać tak. Artyści przedstawiają różne wizje domu. Omawiając kilka przykładów, skupię się jednak tylko na obrazach domu szczęśliwego i spróbuję ukazać przyczyny tego szczęścia. Albo dom kojarzyć się powinien ze szczęściem, miłością, ciepłem ogniska domowego. Postaram się przywołać jednak takie dzieła sztuki, które ukazują przykłady domów dysfunkcyjnych, złych, odbiegających od pozytywnego wzorca. Spróbuję odpowiedzieć na pytanie, od czego zależy obraz domu. Kolejną rzeczą, którą trzeba zrobić, a która wyraźnie została zapisana w temacie wypracowania, jest wnikliwa analiza załączonego fragmentu utworu. I tutaj fragment po fragmencie, akapit po akapicie analizujcie załączony tekst. Nie lekceważcie go, nie sprowadzajcie tylko do jednego krótkiego akapitu. Skoro ten tekst macie, możecie się do niego odwoływać, cytować fragmenty, sprawdzać, kto mówi, do kogo, o czym, w jakiej sytuacji, czasie czy miejscu. Wykorzystajcie to. Będzie to właśnie analiza fragmentu. Nie wolno jednak zapomnieć, że analiza ta ma być funkcjonalna, czyli podporządkowana tezie, ma być rodzajem argumentu, tę tezę udowadniającego. I kolejna rzecz, którą trzeba uwzględnić w pisaniu, żeby dostać jak najwięcej punktów w kategorii B. Jest to przywołanie tekstów kultury lub tekstów literackich. Nie wolno o nich tylko napomknąć. Tutaj znowu powinny znaleźć się nazwiska autorów, być może gatunek, być może epoka, z której przywołane przez Was utwory pochodzą, z pewnością imiona bohaterów, wydarzenia, miejsca. Nie wolno tutaj posługiwać się ogólnikami. Przywołane utwory w funkcji argumentacyjnej muszą być konkretne. Przy okazji przypomnę, że pojęcie tekstu kultury jest szersze niż pojęcie tekst literacki. I o ile tekst literacki zawsze będzie tekstem kultury, o tyle do tekstów kultury należą również dzieła malarskie, rzeźbiarskie, architektoniczne, muzyczne, filmowe. Uważajcie, o co jesteście proszeni w temacie, ponieważ jeżeli pomylicie i w miejscu, gdzie mieliście przywołać wyłącznie tekst literacki, użyjecie tekstu kultury innego niż literatura, wówczas nie zrealizujecie w pełni polecenia. I jeszcze jedno. Zwrócić musicie uwagę, czy w temacie jesteście proszeni o przywołanie tekstu czy tekstów.
Liczba ma znaczenie, ponieważ jeżeli w temacie mowa jest o przywołaniu tekstów literackich bądź kultury, a wy przywołacie tylko jeden, to nie w pełni zrealizujecie wszystkie elementy polecenia i nie dostaniecie punktów. A tak na marginesie jeszcze jedno, bo to też ważne. Ostatnie zdanie w temacie brzmi zawsze tak samo. Twoja praca powinna liczyć co najmniej 250 słów. I tego nie można zlekceważyć, gdyż jak czytamy w uwagach, jeśli praca składa się z mniej niż 250 słów, egzaminator przyznaje punkty tylko w kategoriach A, B i C. A jak wygląda kategoria B oceny analizy i interpretacji utworu poetyckiego? Za uzasadnienie tezy trafnej pogłębione otrzymać można 15 punktów. Za trafne, ale nie pogłębione 10 punktów. Za częściowo trafne 5 punktów. Tylko za brak argumentów uzasadniających interpretację otrzyma się 0 punktów. Ważne więc tu jest, by argumenty wynikały z analizy tekstu, nie wychodziły poza tekst w tym sensie, że piszecie do swoich myśli. Macie wiązać je z formą i treścią konkretnego utworu. Wtedy zostaną uznane za trafne. Pogłębione będą wtedy, gdy odnosić się będziecie również do kontekstów i je uzasadniać. Mogą to być więc odniesienia do biografii autora, do epoki literackiej, w której utwór powstał i być może realizuje jakieś założenia typowe dla tej epoki. Może do jakiejś filozofii, może do wydarzeń historycznych czy historyczno-literackich lub zjawisk kultury, które w analizowanym tekście dostrzegacie. Patrzcie więc na tekst szeroko. I jeszcze dwa słowa o kategorii C, czyli o poprawności rzeczowej. Ocenia się ją na podstawie liczby błędów rzeczowych. Pomyłki na przykład w nazwach własnych lub datach uważa się za usterki, a nie błędy rzeczowe, jeśli nie mają one kluczowego znaczenia dla przeprowadzonej argumentacji. Przy pełnej poprawności zdobędziecie 4 punkty, przy jednym błędzie 2 punkty, jeżeli zakradnie się tych błędów więcej, 0 punktów. Wystrzegać się należy błędów kardynalnych, czyli takich, które dowodzą nieznajomości przywołanych tekstów. Mają one moc zdyskwalifikowania pracy. Jak ich uniknąć, tłumaczyłam w odcinku poświęconym lekturom. Tyle na dziś. Dziękuję. Mam nadzieję, że uświadomiliście sobie, jak zdobyć kolejne punkty na maturze i już się na nie cieszycie. Zachęcam do subskrypcji kanału i naciśnięcia dzwoneczka. Do zobaczenia.